Siema, ja jestem Kubittera. Dzisiaj witam was w wprowadzającym odcinku o moim kanale. Dzisiaj przedstawię wam moich brawlerów i klub. Dobra, zaczniemy od brawlerów. Mam 19 brawlerów, wszystkich profiroadów, wszystkie rare'y, super rare'y, epiki i jedną legendę, Leona. Brakuje mi wszystkich mitików i dwóch legend. A teraz o moim klubie. Klub nazywa się Prost pod Biedrę. Jestem w nim trzeci. Jest od 1000 puszek, więc od mału. I jest w nim 11 osób. No i dołączajcie, łapkujcie w górę, subskrybujcie mój kanał i będzie fajnie. Następny mój odcinek to Dzień z życia El Primo. Wrzucę go za 5 minut. Do widzenia.